Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Łowców Skarbów. Tym razem kolega Sauron sto razem ze mną. Cześć kolego. Halo. <laughs>
Kurna. Fail. Mój fail, bo zapomniałem tego guzika przycisnąć. No, siemano.
Aha, bo ty przez, e, przez e, przycisk rozmawiasz. Okej.
No tak.
E, Słuchaj, e, powiedzmy tak, e, pokazuję powtórnie E dwadzieścia pięć, czyli małego, e, małego takiego skubanego zarabiacza, e, który, który jest naprawdę niesamowity, e, który mi się bardzo podoba, którego bym chciał mieć. Zobaczę, zastanowię się, czy go nie kupić. E, Powiesz nam coś więcej na temat e, tego, tego e, właśnie zarabiacza?
E, tak, jest to zarabiacz e, Tedek siódmotierowy niemiecki z działem ze Stuga trzeciego. E, co ja tu mogę powiedzieć?
Mhm.
Szybkostrzelność to, jak widzisz, jest niesamowita, bo to ładuje dwie i pół sekundy, rypie po sto, z penetracją już ci nawet powiem ile, bo z pamięci nie wiem.
sto pięćdziesiąt.
sto pięćdziesiąt, tak? Penetracji? I w tym momencie widzisz, jak ładnie można sklepać tygrysa. Kru-, tam, podobnie jest z tygrysem królewskim, jak stanie bokiem.
Powie, powiedz mi tylko coś, powiedz mi tylko coś, co, co masz tam w tle, bo słyszę jakieś dziwne dźwięki.
Praktycznie nie ma koleś prawa ruszyć się z gąski. O. To właśnie grę mam za głośno ustawioną i próbuję to ściszyć.
Aha, rozumiem. Eee, dobrze, no to, e, słuchaj, e, w, w sztugu to działo ładuje trzy i sześć dziesiątych sekundy. Tutaj jest ponad jedna, e, tu jest dwa i pół, także to jest załoga na sto procent ze wszystkimi dodatkami typu wentylacja, dosyłacz. Czy jeszcze coś można urwać z tego?
E, no tak, ja tu mam akurat, e, e, wentylację ja tu nie mam. Mam za to braterstwo broni, dosyłacz, siatkę i lornetę. I, i taki skład według mnie jest idealny do, i do agresywnej gry oraz do spotowania i siedzenia w krzaku i nawalania tam na przykład tego tygrysa, którego tam widziałeś.
Mhm, mhm. No bo on ci tak naprawdę, e, bo tutaj masz oczywiście jakieś perki, bo to wiadomo, z niemieckich czołgów mogę sobie przerzucić, e, z niemieckich T D-ków i oni cię nie wyświecili, nie? Ani nawet, nawet się nie zaświeciłeś. Tak strzelałeś sobie do nich, e, obijałeś ich, e, a oni nawet nie wiedzieli za bardzo skąd, co, jak. On ma tak świetne kamo, prawda?
E, on ma podobno najlepsze kamo w grze zaraz po Borsuku, tam tym ósmotierowym T D G niemieckim, nowym.
Znaczy, wie...
Jednak po tych, po kilku bitwach tym E dwadzieścia pięć stwierdziłem, że to jednak on ma najlepsze kamo, bo jest jednym z najniższych czołgów w grze.
No. E, dokładnie, najlepsze kamo w grze, według, według cyferek, według statystyk, ma trzeciotierowy francuski Tedek. Tamten ma podobno najlepsze kamo, natomiast wiadomo, Borsuk ma naprawdę niezłe.
Ale tutaj jak widać ten rzeczywiście ma dobre. Powiedzmy tak, że oni się powinni zaświecić, powinny się świecić już jak, jak żarówka strzelając w ten sposób, a, a normalnie nic, kompletnie. Oni nie wiedzą, co się dzieje, nie wiedzą, skąd bijesz.
Aha, e, chciałbym jeszcze zwrócić uwagę na jedną rzecz, gdyż e, w tej bitwie nie miałem jeszcze żarówki, gdyż e, po prostu wyresetowałem sobie perki, a zrobiłem to w zły sposób i w tej bitwie jeszcze żarówki nie miałem, ale jakby mnie wyświecili, to już zgarnąłbym, no, niezłe bęcki, a jak widzisz, nadal mam sto procent życia.
<laughs>
Dopiero tam pod koniec tam coś mi tam zaczęło lać.
A, no, no to rozumiem, dlaczego żarówka się nie świeciła, bo, no bo jej pra- praktycznie nie ma. Mm, powiedz mi tak, a to już masz trzy tysiące sześćset damage'u, pięć fragów, mm, już jest ładnie, jak na ten czołg, na, na taką, bo to strzela mm, często, ale damage, który robimy, to jest sto trzydzieści pięć, tak mówię, to jest to dokładnie działo ze sztuga, rzeczywiście dokładnie to samo działo, mm, z tym, że, z tym, że właśnie ze zwiększoną szybkostrzelnością i, i, i takim właśnie potwornym, potwornym, jeśli chodzi o, o yy, uszkodzenie na minutę, także przy takim, strza-, takim strzelaniu to naprawdę robimy masakrę. Powiedz mi tak, yy, bo oni mówi, że można równie dobrze jechać do przodu, spotować, jego, on ma zablokowany matchmaking chyba tylko do ósmego poziomu, nie?
E, tak, e, losuję go od e, szóstego tieru do ósmego i to jest e, bardzo fajna rzecz. Ma takie, nie wiem jak to nazwać, taki matchmaking e, ograniczony, coś jak, e, Jagdtiger osiem osiem albo, albo na przykład Pantera M dziesięć. Je za to losuję do dziewiątych tierów, ale mam tu na myśli sam matchmaking, że jest ograniczony samych pojazdów.
Mhm. Dlatego dzięki temu, znaczy wiadomo, że jakby cię wrzuciło na, na dziewiątkach nim, no to już nie jesteśmy w stanie nic zrobić, no bo to sto pięćdziesiąt penetracji, no, oczywiście, jeżeli zajedziecie kogoś od boku, to możecie przebijać, ale są czołgi, które mają więcej niż sto pięćdziesiąt, takie, takiego yy, na przykład, nie wiem, S T jeden, K W cztery, no to to już jest problem, żeby cokolwiek przebijać. Wtedy się trzeba wspomagać goldem, nie?
A nawet Goldem nie daje rady. Już raz z kolegą spróbowałem zrobić takie coś. Na dziewiątkach ten pojazd nawet z Goldem nie ma prawa bytu, bo to jest po prostu za mało penetracji, by przebić siedemdziesiąt pięć od przodu na przykład.
<laughs> Piękny, normalnie e, K W trzy nie był w stanie ci, e, nie, nie trafił po prostu, także tak, no i nic ci nie zrobił. Masz osiemset trzydzieści H P, cały czas tyle samo i, i, i nawet, nawet draśnięcia nie, nie miałeś, nie, No ładnie. A już piętnaście osiem.
Zero przyjętych strzałów. I jak tam zauważyłeś, tylko trzy pociski zostały. I to jest, no, czasem bolączka tego czołgu, bo tam już w wielu bitwach zdarzyło mi się, że wystrzelałem się dosłownie ze wszystkich pocisków, nawet z tych goldowych.
On ma, on ma dosyć cenne to działo, ponieważ e, w stosunku do Sztuga ma bodajże e, dużo bardziej poprawioną tą celność chyba, nie? zero trzydzieści jeden? Dokładnie, jeżeli dobrze pamiętam.
E, Dokładnie to w grze jest napisane zero trzy, no ale ja nie będę się czepiać szczegółów.
Także no, no to to jest zero trzy to już jest taka celność e, jedna z najlepszych, to tyle mają niemieckie, e, na przykład E pięćdziesiąt, E pięćdziesiąt M, e, to jest taka celność, lepiej, lepiej w grze ma tylko what the fuck, e, dziesiątego poziomu, bo tam ma zero dwadzieścia osiem, czyli to jest jedna z najlepszych celności w grze w ogóle, także e, rzeczywiście e, powiedzmy tak, że to działo ma rację bytu. A z takim, strz- no właśnie, najgorszą chyba rzeczą jest to, że łatwo się można wystrzelać, nie? Że można mm, opróżnić cały, maga cały magazyn amunicji, no bo z tą szybkostrzelnością to strzelamy jak z karabinka bez mała. Dwie i pół sekundy to jest masakra. No.
Mhm.
Oznaka mistrzowska, dostałeś duży kaliber, bo zrobiłeś masakryczną ilość damage'u jak na ten czołg. Tak naprawdę mm, ponad pięć tysięcy damage'u, yy, czymś co strzela po sto trzydzieści pięć, to naprawdę jest duże osiągnięcie. Yy, oczywiście specjalista i sp-, czołgista snajper. Powyżej ośmiu, yy, powyżej trzystu metrów strzelałeś mm, i miałeś osiemdziesiąt pięć procent celności. Zaraz zobaczymy dokładnie. pięć czterysta dziewięć, siedem fragów. Szkoda, że ten jeden gdzieś tam frag gdzieś mi umknął, e, bo byłoby naprawdę dużo fajniej, ale porównując resztę drużyny, to zrobiła o, jakąś śladową ilość w stosunku do ciebie, także to już jest naprawdę normalnie pogrom w stosunku do, do reszty.
Mhm.
Mm, pięćdziesiąt siedem strzałów wystrzelonych, czterdzieści dziewięć trafionych. Ile tam miałeś dokładnie? Gdzieś tutaj było. E, normalnie w grze pokazuje, jaki jest tam procent, y, trafień, ale naprawdę mm, na taką i pięć czterdzieści cztery spenetrowane. Tutaj oczywiście było trochę prościej, bo tutaj były siódemki, więc, y, jakiegoś tam szału z, z tym ichniejszym pancerzem nie było. Jak, jak go wyrzuca na ósemkach, y, to co wtedy gold na przykład na Isa trzeciego, czy też spokojnie da się radę go jakoś objeżdżać i, i bić go w bok od tyłu?
E, Co do Isa trzeciego, e, od przodu to tylko goldem, bo bez golda to wchodzi tylko w ten mały wizjerek e, centralnie pod działem i w dolną płytę z golda też nie zawsze wchodzi. A od boku to... Od boku i tyłu to bez golda spokojnie daje radę przebijać wszystkie czołgi w tej grze, tym działem. No, od do ósmego tieru oczywiście, bo E siedemdziesiąt pięć to, to nie daje rady, bo za dużo ma tego pancerza trochę.
Oczywiście, czyli jeżeli o, chyba najlepiej tak naprawdę, y, ten czołg sprawuje się wtedy, gdy gramy sami, tak?
Bo...
A to różnie bywa, to zależy od y, sytuacji, także od y, dnia, bo to wiadomo, że to różnie randomy przebiegają, ale taki pluton trzech E dwadzieścia pięć, jak się oczywiście wszyscy postarają, mogą zrobić nawet i piętnaście fragów, więc to trzeba, trzeba po prostu ogarniać ten pojazd i olewać wszystkie e, spamy, które są do nas wysyłane w formie e, takiej, że ktoś uważa, że my mamy magazynek i i nie możemy się wystrzelać z tego magazynka, bo to tak szybko ładuje.
Po... Mhm. No tak, bo porównując na przykład y, dwie i pół sekundy, no to T pięćdziesiąt siedem Heavy strzela ze swojego magazynka co dwie sekundy, y, pięćdziesiąt B strzela co dwie i pół sekundy, ma, masz wystrzał pocisku, a później musisz ładować, a ty strzelasz non-stop. E, także, także tak to wygląda. A ja mówiłem, że mm, o ile chodzi mi o e, samodzielną ja- grę, ze względu na to, że wtedy masz po pierwsze, że wyrzuca cię niżej, po drugie masz wtedy możliwość zrobienia więcej damage'u, bo tak to jednak musisz ten damage się e, dzielić e, z resztą drużyny, nie? E,
No fakt, ale zabawa jednak z gry w dwóch albo w dwu albo trzy trzyosobowym plutonie dwudziestek pięć jest po prostu sweetaśna.
<laughs> Jasne, na, na pewno, na pewno wtedy e, rzeczywiście tak stojąc przed jakimś czołgiem i tak, e, wiesz, co dwie i pół sekundy on dostaje bęcki, to jest normalnie chyba niesamowite, tak? Jak on wyparowuje, w, normalnie chyba, nie wiem, e, chwila, moment i czołgu nie ma, nie? Także wiesz, to, to chyba największa frajda wtedy jest.
No takiego Isa trzeciego E trzy dwudziestki piątki potrafią zjechać w osiem sekund, więc to o czymś świadczy.
Mm. czterdzieści cztery tysiące bez premium. Ty grasz bez premki, tak? Czy tak raczej, raczej nie, nie, nie grasz z premką?
No, z premką gram to tak bardziej okazyjnie, albo jak pan Serb da.
Mhm, okej. E, czterdzieści cztery tysiące zarobku na czysto, mimo tego, że strzelałeś z Golden, no bo się już niestety inne pociski skończyły. Jakbyś grał z premką, miałbyś prawie dwa tysiące siedemset e, expa. Całkiem ładny exp, także mm, trochę nie najeździłeś się. Mm, powiem tak, że tą miejscówkę, którą zacząłeś na samym początku, ja już ją kilka razy widziałem, ale na niskich tierach to ona się jeszcze sprawdza. Jeżeli te czołgi są mm, łatwe do ukrycia i, i nie, czołgi jadące z naprzeciwka są ślepe, więc e, tam jest dobra miejscówka. Ja widziałem, co się dzieje, jak ktoś spróbował wyjechać na tę miejscówkę na dziesiątym tierze, to niestety się skończyło szybko. Dobra, e, fajna bitwa, dużo, naprawdę dużo damage'u. E, może tak, killi nie było kto wie ile, ale po prostu zrobiłeś masakrę z, z drużyną przeciwną. Mm, tak jak powiedziałem, reszta twojego teamu to było jakieś tło w stosunku do ciebie, a ty naprawdę zrobiłeś tutaj. Oni tam dobijali bardziej niż, niż strzelali, e, także jakby ci zostawili jeszcze i dali, dali postrzelać, no to oczywiście ten te siedem killi zmieniłoby się na, na dużo więcej, ale mimo wszystko pięć tysięcy czterysta damage'u na takim, na takim małym szkrabie to już jest y, taki wynik naprawdę budzący szacunek. Także naprawdę fajna bitwa, coraz bardziej się skłaniam do tego, żeby wzią- żeby zakupić takiego, takiego zarabiacza, tak tylko dla samej zabawy. Także wiadomo, że jak się gra czołgami takimi większymi, wyższymi tierami, od czasu do czasu trzeba sobie wziąć, pozwolić na jakąś taką formę zabawy, żeby nie, już się nie, jakby nie wkurzać na, na to, że gramy tylko w jeden i drugi sposób, bo ten czołg jest bardzo uniwersalny, można właśnie tak jak powiedziałeś, jechać do przodu, można bić się z czołgami, można kampić i podświetlać, także to bardzo uniwersalna zabawka i bardzo, bardzo przyjemna w grze, tak?
A tak.
No dobra, znowu żeśmy się rozgadali, znowu troszeczkę się przedłużyło, ale mam nadzieję, że jeżeli będziecie kiedyś myśleć na temat jakiegoś, jakiegoś zarabiacza, ewentualnie będziecie chcieli zarabiacza zabawkę, to ten, to pole, można polecić wam E dwadzieścia pięć jako niesamowitą, niesamowicie dającą frajdę zabawkę, tak?
E, tak, bardzo polecam.
Kogo, kogo pozdrawiasz? Kogo? <laughs>
Właśnie nie wiem, nie potrafię sobie teraz przypomnieć, ale mo mojego byłego dowódcę z klanu Tesla X, w którym już nie jestem.
Aha, jasne. No dobrze, możemy go pozdrowić. Dobra, dzięki w takim bądź razie za pokazanie tej bitwy. Troszeczkę się na mnie naczekałeś, ale ja ostatnio taki trochę mało czasowy jestem, więc, więc odwlekła się trochę ta powtórka, ale warto było ją pokazać, bo naprawdę wyniczek jak na ten, na tego T D K zacny. Dzięki w takim bądź razie i do usłyszenia.
No dzięki, na razie.